W Selco sprzedają damp proof cream, tak? Krem takie na widzicie, to jest cała ściana jest tutaj zawilgocona, jak wiercę, to wiertło jest po prostu mokre. I tutaj do tego musicie mieć specjalny gun. Ale oczywiście nie ma, więc musicie kupić cały komplet. Musicie kupić cały komplet, który kosztuje 7 dych plus VAT albo za dwie stówy. Także, bo nie ma, jest mniejszy za 6 funtów. Wciśnijcie go tak i co? Działa, tak? Bez problemu. Także, <clears throat> dobra, wsadzamy w dziurę i wciskamy powoli. Niech wchodzi. O, już jest pełny. Piszą, żeby nawiercać 12. Ja nawiercam 16 i cisnę. Wchodzi, działa. Jest więcej. Fajnie. Następna. Jak to działa? To działa tak, że jeżeli to się połączy z zaprawą, czyli jak zejdziemy pod kątem, przejdzie przez zaprawę, zaprawa powinna nasiąknąć, ale że to jest stara zaprawa, to jest piasek, nie zaprawa, to nie wiem, ile tutaj dziur trzeba zrobić, ale już lepiej to zrobić teraz niż później. Niech sobie to tam wchodzi. Może coś pomoże. Ech. Zobaczymy. Dobra. Także taka lekka, nie wiem, rada. No, także tak można sobie wymyśleć. Dzięki takiemu czemuś. Oczywiście po użyciu możecie oddać ten gun i powiedzieć, że nie chcecie i sprawa załatwiona, tak? No. <clears throat> No, na razie.